Ty, ziomek, ziomek, ej, co tak tańczysz? Co ty tu robisz? Czemu ty tak tańczysz? Byś mi pomógł, a nie tańczysz, bo ja mam dzisiaj specjalne zadanie. Wiecie, co dzisiaj, widzowie, musimy zrobić? Musimy znaleźć jak najwięcej takich oto małych ludzików. Bacon, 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 normal bacon, jeden znaleziony i kliknijcie teraz łapeczkę w górę, bo każda łapeczka w górę to jeden bakon więcej dla mnie. Jeden ludzik, ten magiczny dla mnie. Koniecznie oglądajcie też odcineczek do końca, bo opowiem w dzisiejszym odcinku o wynikach konkursu na myszkę, także musicie oglądać uważnie, a ja lecę tutaj szukać tych baconów. O, tu jest, widzicie, tam na jakimś parkurze, można powiedzieć. Zobaczymy, kochani moi widzowie, czy uda nam się znaleźć je wszystkie. Tu jest jeszcze jakaś szósteczka, 4. Zapewne te liczby też coś oznaczają, także musimy sobie to wszystko ładnie tutaj pilnować i śledzić, żeby nic, nic a nic nie pominąć. Już się zaczynają dosłownie schody. Widzieliście? Już nie mogłem tam doskoczyć. Także dobra, zaraz sobie pójdziemy po tego pana przy okazji. Tutaj sobie pójdę. Okej, jest kolejny, superancko. A i pamiętajcie też, żeby zostawić subskrypcję, ten czerwony przycisk, tak jak tą czerwoną stodołę tutaj, co teraz widzicie, to ten czerwony przycisk na dole, wtedy on się stanie taki, o, szary jak ten murek i wtedy będziecie mieć okazję się wyświetlić, tak jak te osoby, które tutaj widzicie. O, i ile tych tu jest tych w ogóle ludzików? Tu są w ogóle jakieś krówki? Nie wiem, ej, ta pani... Co jest grane? Ej, patrzcie, ten bacon wygląda jak krowa. On ma... A nie, dobra, <laughs> jednak z bliska to z daleka wyglądał jak jakiś nos jego. A bo to jest nos, czy to są oczy? Nie wiem, możecie dać znać w komentarzach, widzowie, ja nie wiem, czy to jest nos, czy to są oczy. I dlatego tak powiedziałem, mam troszeczkę taką rozkminę. Tam w ogóle u góry jest słońce. Bacon słońce, na pewno musimy go zdobyć podczas dzisiejszego odcineczka, więc koniecznie oglądajcie tam na to słońce, zaraz się jakoś dostaniemy. Musimy znaleźć sposób. To jest challenge, to będzie challenge do dzisiejszej naszej gierki. Czemu on płacze? A bo tu siedzi smutny taki w stodole, nikt się z nim może nie chce bawić, może nie ma przyjaciół, no nie wiem, ale ja już cię wziąłem, już jesteś moim przyjacielem. Wow, w ogóle patrzcie, ile ich tutaj jest. Tych baconów jest pełno, one są takie jakieś dziwne, różne są te postacie, no ale musimy je zdobyć, widzowie, ja w siebie wierzę, mam nadzieję, że damy radę. W ogóle siedzę na koniku, widzieliście to? Te liczby, które widzimy tutaj, to już jest któraś liczba z kolei, a tutaj też są te liczby, więc zapewne jakoś trzeba będzie te liczby powiązać z tymi ludzikami, czy coś takiego, nie wiem, na pewno je będziemy musieli jakoś znaleźć, więc dobra, musimy się jakoś na tym skupić. Ja nie chcę siedzieć na stole, ja chcę szukać kolejnych ludzików. W ogóle wszedłem tutaj jakoś, to wygląda troszeczkę dziwnie, bo tutaj przecież, nie wiem, no wchodzę i powinno coś tu być, ale nie wiem za bardzo co, nie wiem gdzie, więc sobie pójdziemy tutaj, o lol, w ogóle jak ja wysoko skaczę, tutaj są jacyś też ludziki, tak, w namiocie sobie jeden siedzi, jakiś kemping ludzik, więc no, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie się to wszystko nam zapowiada. Idziemy do Sfinksa. Sfinksie, o Sfinksie, daj mi jakiegoś ludzika. Wiem, że coś się kryje w środku, gdzieś tu w tobie. Pewnie mogę jakoś do ciebie wejść, ale zdradź mi tą tajemnicę, bo ja wiem, że... Nie, myślałem, że tu od tyłu gdzieś będzie można wejść do niego, ale nie, no nie widzę. Lol. A tam jest jakaś piramidka, więc może trzeba pójść aż do tej piramidy, bo te rzeczy są takie, no nie powiem wam, dość podejrzane, nie? No dość podejrzane, więc być może na jego głowie coś jest, może tutaj z jakiejś strony się gdzieś wchodzi, czy coś? Tak, mamy wejście, znaleźliśmy większy, patrzcie, jakiś sfinks, faraon, o, to wyglądało bardzo, bardzo ciekawie. Teraz musimy chyba dostać się tutaj. Coś tak czuję, że to może być mega turbo trudne. O, jestem już tu, hops. O, ale daleko skaczę w ogóle. <laughs> Nie wiem, jak tu zrobić, a tam widzę kogoś kolejnego. I co jest grane? Tu ich jest raz, dwa, trzy, cztery bejkony obok siebie. Nie wiem, to było troszeczkę proste. Tu jest jakiś... O nie, patrz, a nie sprzątacz. Myślałem, że tu jest jakiś gościu, co jest jakimś śmieciowym czy coś tam, że w śmieciach będzie leżał. A to jednak, widzicie, można się pomylić. Można się naprawdę pomylić. Panie bałwanku, co ty robisz w tym śniegu? Wow, właśnie odkryłem, że w ogóle mogę wchodzić do tych domków. Nie wiedziałem kompletnie o tym. Nie wiedziałem, więc być może w tych jest coś. Co to jest? Takie małe? Kostka Rubika, bacon, przecież ona była prawie, prawie, że niewidoczna. Ciekawe, czy po tym lodzie się ślizgam w ogóle, nie wiem, mam nadzieję, że nie, bo to będzie znacznie utrudniało, no chyba jednak się ślizgam, moi kochani, więc to będzie znacznie utrudniało wejście tutaj na tą mapkę, no bo wiecie, jak się ślizgam, no to jest troszeczkę, bym powiedział, trudniej, o właśnie to się, o i właśnie to się dzieje. Nubek, gdzie ty biegniesz? O, chłop ma nick Nubek, ale on nie wygląda za bardzo jak Nubek. W tych iglach też nic nie ma, są pustki. O, tak bym powiedział, są pustki w iglo, są pustki, nic nie ma. Widzę właśnie baconowego Mikołaja. Zaraz pójdziemy sobie go zabrać, wziąć, czy tam go, nie wiem, porwać. Okej, dobra, idę, mamy go, mamy go, <laughs> haha. Ej, ja nie chcę siedzieć na saniach, tylko chcę Mikołaja zebrać. Ale ty śmiesznie wyglądasz, fajnie nawet bym powiedział. Trochę śmiesznie, trochę fajnie. Ta czapeczka ci tak, no troszeczkę, troszeczkę pasuje. Ej, nie, no to było oszustwo. Po co ja miałem wchodzić tak wysoko, na taką daleką górkę, skoro tutaj nic nie ma? Chyba że... Ej, tam coś jest ciemniej, widzicie? Ej, nie mogę tam wejść. Myślałem, że być może tam jest coś ukrytego, schowanego, ale no nawet nie mogę tutaj... Mogę wejść, lol! Jednak tam coś było! Ale teraz ja zapomniałem, gdzie o, mam tu w ogóle szybkie bieganie. Muszę sobie włączyć, żeby szybciej chodzić i wracam tam, bo tam na 100% coś jest. Tylko jak się tutaj dostać, widzicie? Jaka cienka ramka. Okej, teraz mi się uda, musi... Tak, jestem, jestem, widzowie, spójrzcie tylko, gdzie mi jest... Znowu, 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 nie, Michu, nie! <laughs> To nie jest normalnie, to nie jest na moje nerwy. Idę jeszcze raz tam spróbować. Dobra, Michu, teraz ci się uda, na spokojnie. <laughs> Ja się, widzowie, zaraz popłaczę, naprawdę, to nie jest na moje nerwy. Jak ja mam to zrobić? Ostatnia moja próba, teraz musi się to udać. Dobra, Michu, teraz jesteś. Włącz shifta, na chwilę włącz tego shifta. Spróbuj jakoś tu doskoczyć. Tak, jestem i znowu, i znowu jestem. Michu, tak? Tak! Nie! <laughs> Dobra, wróciłem tutaj. Nie mogłem się Tak! Udało się, teraz się udało, patrzcie! Tylko żeby nic tutaj nie zgubić, patrzcie, zobaczymy, gdzie tutaj jest, wchodzę. I co? I nic tutaj nie widzę. Ej, gdzie ja jestem? Co to za dziwna kraina, widzowie? To jest jakiś obbi? Tak, to jest obbi. Musimy jeszcze to przejść. Nie dość, że się męczyłem z tamtym czymś, to teraz muszę się niestety jeszcze pomęczyć z tym. No, nie wiem, mam nadzieję, że teraz tak. Że teraz mi się to uda. Na końcu tej mapy musi być naprawdę jakiś turbo koks postać, naprawdę, bo tyle męki w to włożyłem, że nie może być inaczej. Musi być coś naprawdę przekozackiego, może jakiś mythical, może legenda jakaś dobra. O, Michu, dajesz tak! O, doskoczyłem, dobra. Teraz na spokojnie może wyłączę speeda, chociaż nie, lepiej nie, bo tutaj z tym speedem to może pewnie nawet nie doskoczę do tej dziwnej kwadratu? Chyba nie wiem, jak to nazwać, okej. Dobra, to wygląda podejrzane. Niby, wy patrzcie, proste, nie? No mam iść. O lol! Jest, patrzcie! Zdobyłem go! Ale to było turbo dziwne. Ej, dobra, teraz jest kolejna zagadka. Jak ja mam stąd niby wyjść? <laughs> No, dobra, nie wiem. Dobra, chyba musiałem zrobić reset. Pojawiłem się tutaj. Chłop, co mi pokazał i gdzie mogą być postacie? Co to jest to żółte, widzicie to? Wow, znalazłem jakąś kartkę papierową. Ej, pomocy! Znowu się <laughs> uwięziłem, nie mogę wyjść, muszę zrobić restarcik jeszcze raz. Chłopie, widziałem, że wchodzisz do tego domu, na 100% coś tutaj jest, to, coś tutaj, o, mamy go, śpiącego, mam nadzieję, że go nie obudzimy, o, muszę być ciszej. Dobra, już możemy krzyczeć, hałasować. Na stateczku też oczywiście wędkarz, ile was tu jest, co wy tu robicie? Kolejny tu jest jakiś, nie wiem, co to jest, pirat czy co? Kapitan pirat, pirat, no moglibyśmy się tego domyśleć. Okej, dobra, no nie wygląda to wcale jakoś super trudno, ale jest takie na 100%. Patrzcie, jolo, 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 nie! <laughs> Ale byłem blisko, nie? Spróbujemy jeszcze raz, no bo to tylko tak wygląda, jolo, o, a, nie, dobra, jednak chyba to nie jest takie łatwe, jak sobie... O, lol, widzieliście to? Jakoś dziwnie przeskoczyłem górą, nie wiem, może mogę tu wydać robuxy, jakieś latanie kupić, czy coś takiego? Jak ty tam, dziewczynko, doskakujesz? Pokaż mi, jest ktoś, kto w ogóle to przeszedł? Nie wiem, ej, wstawaj, Michu, nie leż, to nie jest czas na odpoczynek, musimy pracować ciężko. Co jest grane? Ej, lol, ej, rzeczywiście, tu jest jakieś przejście. Chłop, co nam pomógł, wow, mamy to, ale coś czuję, że to będzie mozolne.
I dalej idę. I jeszcze idę. Dziwne, że nie idzie tego przyspieszyć w żaden sposób. Gdzie ja tu mogę wydać jakieś robuxy? Okej, ale chyba nie, myślałem, że jestem już prawie, ale jednak troszeczkę jeszcze mi zostało tego przejścia. Mam nadzieję, że nie spadnę przy samym końcu, bo to by było coś strasznego. Tam w ogóle chyba w tym domku też coś jest. Ale najpierw sprawdzę tę mapę, bo właśnie tutaj dotarłem. O, jest jakaś piłeczka, piłka, bacon, bacon, piłka. Okej. Dobra, czyli tutaj co wy robicie? Po co wy po tym skaczecie? Coś tu jest? Można gdzieś wejść? Co to mam sprawdzać? Mam sprawdzać każde przejście, czy co? Nie, no chyba o to tutaj nie chodzi. To by było przecież zbyt bez sensu. Dobra, ja na razie pójdę sobie w tą dziureczkę, bo tutaj mogłem przejść. I zapewne, jak przejdę do końca tego niby labirynciku, który mogę sobie odsunąć, o tak, no to coś tutaj znajdę, oby tak było. Mamy cię, mamy cię. Bang Gemul, coś tam, bacon, nie wiem, wygląda on troszeczkę tajemniczo. Kolejny! Tu były dwa! Lol, tu były dwa. Teraz pojawił się kolejny problem, żebym stąd wyszedł. No to jest zawsze dla mnie największy problem. Michu, ale ty szybko biegniesz. I udało się. Easy, easy. Nie wiem, tutaj jest to, no nie wiem, trudne. No i jak ktoś ma wiedzieć i w jakie coś tutaj wybrać, w coś wskoczyć. Nie wiem, ja się poddaję, wcale tam nie idę, wolę wrócić tutaj. I właśnie widzicie to właśnie przez takie powroty jakieś zauważyłem, że tutaj się ktoś opala. No i siema, i co ty myślisz, że ty się możesz tutaj tak opalać? Ale jaki on miał kaloryfer? O, jeszcze jest pan policjant tam na górze, też coś jest tam też. Wow, zobaczymy widzowie, czy uda nam się naprawdę zebrać te wszystkie postacie, bo to może być troszeczkę ciężkie. Nie wiem, ej lol, jak to się przechodzi? O, chyba muszę sobie wyłączyć speeda, no bo nie będę miał szans tego. Tam jest złodziej? Nie, koszykówka? O nie, piłka do koszykówki komuś tam wpadła. Nie! Co jest grane? Czemu ja tam nie doskoczyłem? Jestem, teraz musi mi się udać. Tak, tak, mamy piłkę do koszykówki, lol, ale ktoś miał pecha, że ta piłka się znalazła akurat tam. O, jest jakaś kolejna pani. Co pani tutaj robi? Lody sprzedaje, dobra. Jak pani sprzedaje lody, to ja panią zabiorę stąd. Pójdziemy sprawdzić, co się teraz kryje na, nie wiem, skateparku? Tak, chyba skateparku. O, mamy jakiegoś skate'a. Jesteś skate'em, tu jest jakiś paker kolejny. Lol, ilu was tutaj jest? Pszczółka nawet jest. Zobaczymy, co się kryje w tamtym domku na drzewie. Zaraz tylko, o, doskoczyłem do tej pszczółki. I mamy drabinkę na domek na drzewie, ale ona jest długa, jakaś takaś. Okej, dobra, jestem w domku i co tu jest? No nic, nie, no musi coś przecież być. Halo, o, jest. Pan budowniczy? Pan budowniczy buduje ten domek na drzewie? O co tu chodzi? This my cat? Tam jest kotek. Rzeczywiście. Tam coś jest. Ten pan budował przejście, aby dojść tutaj do tego kotka swojego. Nie wiem, czy mi się uda panu pomóc. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze, co jest na tym cmentarzysku.
Ej, patrzcie. I wpadłem do dziury. Michu, wyjdź z tej dziury. Znalazłem zombie! A, ja chcę wyjść stąd! Dobra, wyszedłem, na szczęście. Uff, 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 uff. Dobra, wracam stąd, nie chcę już tu więcej być. Przy tych domkach jest ich naprawdę sporo. Tu jest jakiś chyba biedny. Biedny on jest jakiś ten pan. Jakbym mógł, to bym ci dał jakieś robuxiki czy coś, ale no nie mam jak ich dać. Tutaj chyba po tych koszach muszę skakać do kolejnego miejsca. A nie, jednak nie po koszach, tylko tutaj się zaczyna ten obby i musimy... A właśnie, już spadłem, a chciałem tak daleko doskoczyć. Okej, dobra, nie, jednak nie. I okej, jesteśmy tutaj, hops. Hops, wow, ale tu trzeba robić, widzowie, dalekie skoki. To jest coś, co najmniej lubię. A tak, udało się. Lol, ale daleko już jesteśmy. Jak my to robimy? Nie wiem. Ej, dobra, teraz mam rozkminę życia. Spójrzcie. O nie, nie żartuj, że ja mam... Tak, miałem doskoczyć tutaj. Lol, jestem na jakichś budynkach. Na tych budynkach pewnie jest sporo postaci. Tutaj mam między innymi jedną jakąś ninja. Ninja się skryła, no bo tak, no bo weź tu wejdź, jak tutaj się wchodzi. Pewnie dlatego ona się nazywa ninja, ta postać, więc idę sobie tutaj dalej sprawdzić, bo może jeszcze będzie jakiś kolejny ninja. Coś tutaj jakbym widział. No i coś tutaj jest. Co to jest za mapa? Gdzie ja jestem? Halo, proszę mnie stąd wypuścić. Jest tutaj jakiś bacon, jest tutaj jakaś postać, bo ja tutaj nic nie widzę. Ej, no to już nie jest śmieszne, ja naprawdę nie wiem, jak mam stąd wyjść. No i musiałem się zrestartować, niestety. Ej, czemu ty się chowasz tu za drzewem w ogóle? Lol, ale tyś się schował, jak ciebie bym mógł tutaj przeoczyć? Ej, jak wy tam wchodzicie? Lol, tutaj też... A tu może pewnie mogę wejść jeszcze. W ogóle właśnie, widzowie, przypomniała mi się bardzo, bardzo ważna rzecz. Miałem ogłosić wyniki konkursu, więc właśnie to robię. Konkurs na myszkę, którą widzicie tutaj, o tak ta myszka właśnie wyglądała, wygrał Dawidek. Tutaj macie nick jego, także proszę ciebie o kontakt. Ja się też spróbuję z tobą jakoś skontaktować, a wy bądźcie, widzowie moi kochani, uważni, bo niedługo zrobimy kolejny ciekawy konkursik. Dobra, wracam do szukania beaconów. Tutaj już chyba ich troszeczkę zebrałem, także muszę chyba stąd wyjść, bo nic tutaj nowego nie ma. Chyba nie, chyba nie ma. Nie wiem dlaczego aż przeteleportowało mnie z powrotem na mapę. Ej, a w tych boksach coś jest? Wow, patrzcie, jaki dzieciak! Znalazłem dzieciaczka, a najlepsze, wiecie co jest? Najlepsze, że ja już byłem tutaj obok niego i wcześniej jakimś dziwnym trafem go nie zauważyłem. Nie wiem, ty tutaj coś widzisz? Nie, chyba nic tutaj nie ma. Poza tym nie wiem za bardzo, Jak się można dostać na te chmurki, więc wrócę sobie z powrotem na tamten domek. Albo lol, ej, tutaj jeszcze nie byłem. Rzeczywiście nie byłem w tym miejscu, ale ja jestem lepszy parkurowiec, jakiś taki szybszy, tylko fajnie by było, jakbym widział te wszystkie białe rzeczy, po których się tutaj skacze. I w ogóle właśnie też zauważyłem, że na to drzewko tam z dołu też można wejść, moi kochani. Zaraz sobie to sprawdzimy. Okej, tu już się robią schody. Nie, stój, Michu! Wow, widzieliście to? Ej, nie widzę to teraz, gdzie ja mam skoczyć. Na ten domek tutaj? Lol, miałem teraz doskoczyć tu. I czy coś my tutaj mamy? Mam nadzieję, że... Okej, patrzcie! Jestem w niebie! Wow! Chmurkowa postać! Wow, jak ja się tutaj w ogóle pojawiłem, chmurkowa postać. Tam jest jakaś kolejna duża. Spróbujemy się dostać teraz do tego UFO. A może po UFO, jak uda mi się przejść to UFO. O nie! <laughs> Okej, dobra, mam nieskończone życie i mogę próbować, ile wlezie, więc specjalnie dla was, widzowie, zrobię tak, żeby tam dojść. Patrzcie, wiecie, jakie to jest ciężkie, jakie muszę manewrować tymi klawiszami, myszkami. O właśnie, widzieliście, to samo mi tak zjechało, samo mi spadło. Dobra, zrobimy sobie lepszą taktykę. Na razie sobie wyłączę sprinta i będę... Nie, to nawet powolne chodzenie nie działa, bo to i tak mnie spycha. Nie wiem, Michu, lecisz, lecisz, skaczę, mam nową taktykę lepszą, lecę, patrzcie, lecę, widzowie, zaraz będę przy końcu. Nie, Michu, nie spadnij. Tak, jestem. Wow! Chyba teraz UFO mnie porwie. Nie wiem. Sprawdzam. Tak, jestem! Patrzcie, co tutaj są za postacie. LOL. Ej, co tutaj są za postacie? Ale ja nie mogę ich zebrać. Czemu nie mogę ich zebrać? Nie wiem. Wchodzę sobie Hope. Nadzieja? Co tu robi nadzieja? O co chodzi z tą nadzieją? Przecież, nie wiem, nic tutaj nie ma. Ja chcę zebrać, mogę was zebrać, czy nie? Wy nie chcecie ze mną pójść? Nie chcecie się stąd jakoś wydostać, czy coś? Tylko znowu pojawia się ten sam problem, moi kochani, bo nie wiem, jak mam się stąd wydostać. Północ? Nie, to jest północ? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Ej, czemu tu jest napisane Ziemia jest naszą nadzieją? Nie wiem, nie chcę tu być. I dalej nie wiem, jak mogę się stąd wydostać. Wiem, co tutaj trzeba zrobić, patrzcie! Patrzcie, muszę napisać. Patrzcie, już wiem. I? Działa? Działa! Działa! Tu działa, patrzcie, otworzyły się te drzwi. Wow, gdzie ja jestem? Jestem w jakimś kosmosie, tam w ogóle jest słoneczko, musimy sprawdzić, co tutaj się teraz kryje. Ja chcę dojść do słoneczka, tylko nie wiem, czy dam radę. Wow, ej, znalazłem jakieś dziwne miejsce. Widzicie to? Co to jest? Nie wiem, co mam z tym zrobić. To wygląda jak słoneczko? Nie wiem, wyczaiłem coś chyba. Tak, tak, patrzcie, spadłem, jestem na słońcu. LOL, znalazłem słoneczko! Widzieliście to? Znalazłem jakiś mega coś turbo, turbo tajemniczego. No i jeszcze zapomniałem, że mogę wejść po tym do góry. W ogóle patrzcie, to słoneczko jest jakieś, nie wiem, egzotyczne, prawie mitykalne, prawie w ogóle najlepsze. Ciekawe, skąd mogę pobrać te mumie, zaraz będziemy ich sobie szukać. Ale to słoneczko było turbo trudne. Najpierw musiałem coś tam sobie O, patrzcie, LOL! O, ale ze mnie parkurowiec! Nie wiem, jak to zrobiłem. Dobra, chwila, Michu, bo zaraz spadniesz, taki będzie z ciebie parkurowiec, że zaraz się wysypiesz. Tylko dalej nie wiem, gdzie mogę pójść, tak? Gdzie to jest? To tutaj, patrzcie, ale to jest ciężkie do zauważenia. Tak, mamy flya jakiegoś aniołeczka. Postanowiłem sobie wrócić na tą dziwną mapę i rzeczywiście coś tu było. Po tak długim czasie czekania czy szukania w końcu się znalazł. Był tak zlany z tłem, że to było mega turbo trudne. A ty co ty masz za jakąś dziwną minę? Hitman, co ty, zabójca jakiś? To jest pani sprzedawczyni, pani kasjerka, która kasuje tutaj nas za owoce. Lol, widzicie go? Patrzcie, jak się ukrył. Chował się w samochodziku dla policjantów, ale ty jesteś cwany. W ogóle nawet nie wiedziałem, że do tych samochodzików można wejść, ale chyba tylko do tych. Tu też jest jakieś dziwne, takie ciemniejsze. Co tu jest? Oj, znalazł się jakiś taki smutny, zawstydzony, czy coś, chłopek, nie wiem, dziwny, dziwny chłop. Ile już w ogóle mamy ich? 55, widzowie, spójrzcie, ile ich tu już jest. Według mnie to bardzo dużo. Dajcie znać, ile wam się udało zebrać tych postaci. No ja myślę, że mam całkiem pokaźną, sporą kolekcję. O, tu jest jeszcze kolejny jakiś kubeczek czy coś. Dobra, bo to jest uzależniające. Naprawdę to się robi uzależniające. Dajcie znać, ile wam się właśnie udało zebrać. Ja lecę szukać ich dalej. Ty możesz wbić jeszcze na moją Robloxową grupę. Pierwszy link tam w opisie, tam na dole. Pamiętaj o subskrypcji, a ja lecę szukać dalej tych magicznych postaci.